Teraz Justyna Drath, współprzewodnicząca Krakowskiego Koła Partii Zieloni, opowie o naszych podstawowych postulatach w dziedzinie kultury.
Proszę Państwa, jesteśmy przeciwni igrzyskom także w kulturze. Znaczy kultura nie musi być wcale ekskluzywnym dobrem dostępnym jedynie dla uprzywilejowanych. Musi stać się częścią naszej codzienności. Dlatego chcielibyśmy przede wszystkim docenić pracowników i pracowniczki miejskich domów kultury, ale także bibliotek i doceniać przede wszystkim kulturę tworzoną oddolnie, wspólnotowo, codziennie, zadbać o stabilność finansowania tych instytucji. Po drugie, kultura to organizacje pozarządowe, które są w Krakowie nieco zaniedbane. Przede wszystkim trzeba postawić na małe i średnie granty dla nich, tak żeby nie musiały też organizować wielkich eventów i festiwali, ale żeby mogły funkcjonować też w codzienności, tworząc jakby codzienność miasta. Musimy zadbać także o sprawną politykę, przyjazną politykę lokalową wobec różnych instytucji, organizacji, stowarzyszeń, fundacji i o przestrzeń dostępną także dla dzieci, młodzieży, seniorów, seniorki, a także osoby pracujące. I po trzecie, wielkie miejskie instytucje kultury potrzebują nowego otwarcia, potrzebują powoływania konkursów, znaczy dyrektorów w trybie konkursów oraz transparentnych, jasnych reguł funkcjonowania. Kultura w Krakowie jest pewną etykietką, ale musimy zadbać o nią wspólnie i razem. Dziękuję.